Chciałbym zaprezentować frezarkę Bosch G O F dwanaście pięćdziesiąt L C E z użyciem pierścienia kopiującego. Chciałbym wyfrezować gniazdo pod uchwyt wpuszczany. Proszę zwrócić uwagę, jaki ma rozruch ta frezarka, powolny. Także to też jest fajne takie rozwiązanie. Powolny. Proszę, gniazdo ładnie wyfrezowane. Widzieliście pewnie, jaki jest powolny rozruch tego narzędzia. Nie powoduje to takiego gwałtownego szarpnięcia. Także to jest fajne rozwiązanie. No, super. Gniazdo mamy. Pierścień średnicy, on tutaj jest. Chwila, miarkę sobie wezmę. To jest on ma, o, szesnaście milimetrów. To jest pierścień, który jest w standardzie. Kupiłem tą maszynę. To chyba wszystko. Dzięki serdeczne.